Czy wiesz, co łączy NASA, amerykańską armię lotniczą i HACCP? NASA i amerykańska armia lotnicza szukały sposobu na zapewnienie bezpieczeństwa żywności dla astronautów i żołnierzy w trudnych warunkach, takich jak loty kosmiczne i misje wojskowe. W żadnym z tych przypadków nie można było pozwolić, by astronauci czy żołnierze w trakcie misji doświadczyli zatrucia pokarmowego. Dlatego też w ramach tej współpracy powstała metoda, która zakłada identyfikację i kontrolę krytycznych punktów produkcji i dystrybucji żywności, aby zapobiec zagrożeniom zdrowotnym, obecnie znanym jako HACCP. HACCP, czyli analiza zagrożeń i krytyczne punkty kontrolne, pierwotnie skupiał się na wykrywaniu i minimalizacji ryzyka związanego z mikroorganizmami i toksynami w żywności, ale szybko stał się kompleksowym podejściem, obejmującym również inne zagrożenia, takie jak fizyczne i chemiczne czynniki. Dzięki praktyczności i skuteczności metoda HACCP szybko zdobyła popularność i stała się standardem nie tylko w przemyśle spożywczym, ale także w innych dziedzinach, gdzie istnieje potrzeba zapewnienia bezpieczeństwa żywności, takich jak opieka zdrowotna czy przemysł farmaceutyczny. Jeśli zainteresował Cię ten temat, to zachęcam do zaobserwowania mojego profilu. Na kanale tym omawiam standard BRC i podaję gotowe rozwiązania, jak go stosować w praktyce.